Ale, moi drodzy, cześć, cześć, dzisiaj dostaliśmy informację, moi drodzy, jeszcze nie wiecie, kto to jest profesor, ale zaraz wam powiem. Dostaliśmy wiadomość od profesora, bo tak tam pisze, moi drodzy, na tabliczkach. Zaraz wam oczywiście wszystko pokażę, ale przede wszystkim z nami jest nasza rodzinka, Davey, mój syn.
Dzień dobry, siema.
Siemaneczko!
Dzień dobry, jest sprawa. Oczywiście w domku wam pokażę zaraz tabliczki, ale przed tym, na samym początku, oczywiście standardowo trzeba zostawić łapeczkę do góry oraz subskrypcję na kanale.
Jaka?
Syn, musisz dotknąć Dave'a i do tego czasu musicie zostawić łapeczkę oraz suba na kanale, uwaga, czy dacie radę?
Nie!
Musisz go dotknąć.
Ale ja nie chcę! Nie, nie chcę go dotknąć.
Tak?
On się nie mył się 2 dni.
Ale to wtedy, synu, wtedy widzowie nie zostawią suba.
A nie, dobra, to chodź tutaj, gdzie ty jesteś?
No, no.
Nie, nie dam tak łatwo.
Nie, tutaj jesteś.
Gdzie on jest?
A masz, a masz. O,
No,
<laughs> Dobra, mam
już.
ała.
nadzieję, że do tego <laughs> momentu zostawiliście łapeczkę oraz suba. Moi drodzy, rozpocznijmy ten młyn, co tutaj się dzieje. Chodźcie. Nie wiem, w ogóle on nam wtargnął do domu.
Co się tutaj dzieje?
Wiecie, że on nam wbił do domku? Ja się teraz martwię.
Naprawdę?
No.
Nie.
Przepraszam za wtargnięcie do waszego domu. Tutaj profesor.
No przeprosił, spoko.
Ale jest miły, nie? Profesor.
Jest miły, no.
Musicie pilnie przyjść do domku w lesie obok farmy, tego co byliście ostatnio. Teraz mamy iść, synu?
Trzeba to zrobić szybko.
Chcesz iść? Boisz się?
Ale...
Boisz się? Cykasz się?
Chwila.
Synek go jeszcze nie widział, właśnie.
Ja powinienem tam iść? Bo ja nie wiem, czy...
No idziesz z nami, nie?
A to jest bezpieczne?
Jak zginiemy, to wszyscy razem.
No tylko...
<laughs> Kto się będzie tobą zajmował potem?
O nie. No dobra, tylko że ja nie mam... A co jak się będziemy musieli z nim bić?
Nie będziemy się z nim bić.
Nie będziemy się z nim bić, ale tak to mamy trzy takiego sworda, nie? A nie, ty nie masz, synu, ty masz jakiś elektryczny.
No nie mam, nie mam.
Czekaj, gdzie to było? To było obok farmy, co napisał.
Tam.
W tamtym... O, widzę! Jaki ja mam ten? Czekaj, ja mam render distance, muszę mieć więc daleki. Dobra, już walić, nieważne, ale widzę już ten domek. Dobra, musimy, moi drodzy, iść do tego domku, bo w tamtym domku możecie wbić na kanał Dave'a i tam właśnie macie odcinek o tym, jak już znaleźliśmy ten domek. W tamtym domku mieszka ten niby profesor, wiecie, o co chodzi, nie? Także, no nie wiem, co nas czeka i on tam prawdopodobnie będzie, także, no zobaczymy, o co chodzi.
Jest.
Ale jesteśmy coraz bliżej. Synu, boisz się?
Chodź, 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 chodźcie.
No, ja, że tak powiem, już mam tutaj... Pampersa będę musiał zmieniać chyba. Bo naprawdę, już... Jest mi, że tak powiem...
To nie, spokojnie. Synu, przeżyjemy. Nic się takiego nie dzieje, naprawdę.
No mam taką nadzieję.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Dobrze, to co, wbijamy? Którędy?
Ja tam nie chcę wchodzić.
Chodźmy może górą.
Ja nie wchodzę pierwszy, bo...
On jest straszny.
Czekaj, chodź, ja zobaczę przez... Czekaj, czekaj. No, on tu okien nie ma!
Najstarszy wchodzi pierwszy, wujek.
On tu nie ma... Ej, nie widzę tam nic.
Jest tam, jest tam.
Gdzie?
O nie!
Ej, nie widzę, bo tu okien nie ma. Nie ma okien. Chodź do góry.
Niemożliwe!
Jest w środku, jest w środku.
Chodźcie do góry. Jest w środku?
O nie, jest u góry. Siedzi.
Zdejmijmy może zbroję, żeby nie było widać, że my jesteśmy jacyś tacy groźni, nie? Synek jest tam go dobrze.
No, ja nie mam zbroi.
O Boże, faktycznie! Synu, zobacz na niego.
Nie, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Siedzi.
Czarna postać jakaś.
O nie,
Ty on śpi? Budzimy go? Nie, ja się cykam.
Nie, zapukać trzeba, żeby się nie zdenerwował.
Ja się cykam.
Puk, puk.
Ty wchodzisz pierwszy, wujek.
Polizał klamkę i...
Halo.
Ojej!
Oj!
Ty on mówi!
Zapraszam.
Ty mówisz?
Zapraszam. Jasne, że mówię, jak każdy człowiek.
On... To czemu nie mówiłeś na odcinku Dave'a?
Ale
O nie!
Nie chciałem się ujawniać. Nadal się nie ujawnię, bo mam modulator głosu.
Jezu, jaki on ma... A dlaczego ty masz taki głos dziwny?
Ale patrz, ale ma, no bo ma modulator, powiedział, ale.
Nie zdradzę wam mojego głosu. Będę zawsze incognito.
Jezus, jaki to... Jezus, ej, ale powiedz, on się boi, mój syn.
Ja się trzęsę cały.
Synu Paliona, przemawiam do ciebie.
Powiedz mu, O
Nie bój się.
No, dobra.
Wszystko będzie dobrze.
kur...
Masz głowę na pocieszenie.
Co?
Nie.
Jezus, co jest?
Dziękuję.
Ja nie mogę. Nie zakładaj jej, synu, nie zakładaj jej.
Dlaczego?
Dobra, ale no bo to jest.
Ostaniesz się taki jak ja.
Nie możesz.
Dobrze.
Nie możesz, młody, no nie, no chcesz być takim, za przeproszeniem, takim chłopem czarnym?
Nie, nie rób tego, nie rób tego. Właśnie.
Co ty powiedziałeś?
Nic nie powiedziałem, co?
Och, on jest nieśmiertelny, no, znowu, stary. On jest nadal nieśmiertelny. Powiedz nam, czemu jesteś nieśmiertelny.
Ja jestem zawsze nieśmiertelny.
Ty zginąłeś już i jesteś duchem?
Bo jestem najsilniejszą postacią w tej grze. Mam najlepsze plany.
Co?
Jezus, o co tutaj chodzi, Boże święty.
A to do czego wymagasz od nas?
Ja jestem przerażony.
My jesteśmy zwykłymi ludźmi, którzy mają życia.
Mam dla was propozycję.
Jaką propozycję?
Właśnie.
Proposition! <laughs> Kurde, mój syn mówi angielski, no. O, co to jest? Właśnie ten szyfr.
No właśnie, teraz nam możesz wytłumaczyć.
Co on oznacza?
Ten szyfr przygotowałem tu nadzieją, że go rozszyfrujecie.
No, a co on oznacza?
Ale wam się nie udało.
No.
No, ja nie wiem, co on oznacza totalnie.
Szczypson, Milki. Atak na bank.
Co?
O kurde. A tak pan?
Ale poczekaj.
Doszły mnie słuchy, że Szczypson i Milki...
Ale czemu Szczypson i Milki? O co z nimi chodzi?
Właśnie, dlaczego oni?
Przewidziałem to, że Szczypson i Milki założą bank. Obok zamku powstał bank.
Jo.
Jakie to jest... Czyli oni...
Jezus święty.
Czekaj, czekaj, czy ja dobrze zrozumiałem, czy oni tam pracują jakby w tym banku i tam żyją, a my mamy...
Oficjalnie? Oficjalnie jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale...
Dopiero będą pracować od jutra.
To oni są...
A to przewidziałem.
A my mamy zrobić napad na bank.
Tak.
Ja.
No <laughs> to będzie napad!
No, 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 na przyjaciół.
To będzie napad na naszych przyjaciół.
Nie możemy czegoś takiego zrobić.
Chwila, a Szczypson i Milki to są ci, co mieli dziecko?
Słuchajcie. Pod ziemią.
Tak, to było twoja mama przez chwilę.
A, okej.
Słuchajcie.
No.
Pod ziemią znajduje się... Chwila, policzę w myślach.
Patrzcie, jaki on jest dobry z matematyki.
<laughs> Co liczysz, ale co liczysz?
Właśnie, co ty liczysz?
Siano.
19 sejfów.
Co?
19!
Co?
I co tam w tych sejfach jest?
W
Ile tam musi być
Hajsik?
18 jest srebro.
pieniędzy?
Czyste srebro. W 19 najlepiej chronionym jest wypełniony po brzegi złotem.
Mamona! Mamona! Davik! Poczekaj tutaj. Jak się nazywasz? Dobra, będziemy mówili profesor, ty nie masz imienia, faktycznie. Chodź.
Mów mi profesor.
Synu, ty zostań, porozmawiaj sobie z nim, synu, zostań.
Ja się boję.
Nie, synu, <laughs> idź tam, porozmawiaj sobie z nim.
Muszę, dzień dobry.
Zapraszam.
O Jezus święty.
Jezus! Będziemy mieli siano, uda się!
Paweł!
Ja to biorę, ja to mam gdzieś, to nieważne, że to jest szczypcony Milki.
Nie, ale to nie no, zaczekaj, no nie no, co ty, no nie można tak, czekaj, musimy to przemyśleć, musimy się z tym przespać, no nie możemy tak od razu podjąć decyzji.
Stary, siano. Siano. Ale popatrz na świat, popatrz na świat.
Nie możemy.
Zbudujemy piękną willę.
Słuchaj, no dobra, no dobra, pieniądze spoko, ale skąd wiesz, że on nas nie oszuka, że my tu ukradniemy, on nam to weźmie, on jest potężny, on sam mówił.
Piękną willę!
Trzeba to przemyśleć, Paweł, wszystko, nie można tak pochopnie.
Porozmawiajmy, zapytajmy go w takim razie. Zadaj mu te pytanie.
No ale on ci nie powie wprost.
Powie.
Bardzo mi miło.
Przepraszam, nie chcę być bezczelny, ale chciałem się spytać, czy my jak uzgodnimy warunki zapłaty?
To nie bądź. <laughs> Bierzecie.
<laughs> O kurde! Nie, dobrze synu, ale spokojnie, on ma taki głos po prostu.
Wracajcie!
Chodź, chodź, chodź.
No.
Wracajcie!
Chodź, synu, nie, nie, naprawdę nie bój się. No.
Jezus święty.
Coś zrobi.
Nie, nie, synu, naprawdę, on jest dobry, on jest dobry.
Nic nie zrobię. Synu, synu, słuchaj. Nic ci się nie stanie.
Ojej!
Będę zawsze przy tobie.
Naprawdę? No dobra, to chyba możemy nawet kolegami zostać.
Zawsze.
Nie no, jak kolegami? No z takim chłopem będziesz kolegami, znaczy, no, że tutaj bez urazy, ale no.
Zamyślił się.
Halo?
Nad czym tak myślisz, kompanie?
No, Paweł Malaga chyba.
Myślałem dużo i namyślałem się, że to jest ciężki orzech do zgryzienia, bo Tesia, ile procent dostanę?
Paweł, Paweł.
Ile procent? <laughs> Ile procent dostanę?
Nie no, tyle samo!
Wszystko dzielimy porówno.
<laughs>
Każdy ma tyle samo. Ja mam pomysł, wy to wykonujecie.
Ale ile?
Ta, i ty dostaniesz więcej niż my.
No jak to co? Jest nas czterech, to... Nie!
No!
Słuchaj, jak mówię!
Co to ma być?
Nie możesz mi zadać obrażeń. Ja tobie mogę.
Ale ci teraz, wiesz co, nie, przesadziłeś, przesadziłeś, ale mnie teraz zdenerwowałeś mnie.
Ale to jest potężniak. Potężniak. O ja!
Co to jest? O kurde, przepraszam, przepraszam, czemu mojego syna?
Nie! O.
On zginie, mój syn ginie.
Dobra, nie, młody idź do domu, młody idź do domu, no nie możesz tutaj zostać.
Mój syn umiera! Przeżył, dobrze. Masz szczęście. Ta woda, no, no to już za... <laughs> Fajnie, dobra.
<chuckles> Troszeczkę za późno chciałeś mi powiedzieć.
Profesorze, bo to jest coś dosyć dziwne, ale...
Jest nas czterech. Słuchaj mnie.
Ile procent? Ile procent? <laughs>
25 na łeb.
No spoko.
Jak dostanę 30, to się zgadzam.
Każdy ma porówno.
Jakie 30? Ty jeszcze z takim intruzem rozmawiasz? Nie! My się musimy zastanowić.
30, 30 jak dostanę, to się zgadzam.
Nie, my się musimy zastanowić, Paweł.
30 jak dostanę, to się zgadzam.
Nie ma możliwości. To by było niesprawiedliwe wobec twoich kolegów.
Przestań mnie bić!
Czyli, dobrze, oni dostają 20, a ja 30, a ty resztę i dostaniesz więcej.
Każdy ma po 25.
Nie!
A to jak już się dogadacie.
Nie!
Krótko mówiąc, ja biorę 25%. Reszta co z tym zrobicie, mam to gdzieś.
No, czyli wy dostajecie po 10, a ja resztę.
<chuckles> Chyba cię coś boli.
<laughs>
Nie! Zaraz cię zabiję i sami sobie zrobimy ten napad we dwóch.
Synek, synek, ale twoje procenty to moje procenty, to ja 50 mam, dobra, ja się ile na ugodę. <laughs> Dobra.
Nie.
No synek, spokojnie, kupię ci.
Aha, to dobra.
No, dobrze.
Ale masz miecz potężny, co?
Zgadzam się, to jest idealny napad. Mhm.
No ja bym się tak nie zgadzał szybko, szwagier, kurde.
Wchodzicie? Wchodzicie w to?
Szwagier, myśl trochę.
Dobrze, dobrze jest mieć syna, dobrze jest mieć syna.
Myśl trochę, szwagier.
Ale co?
Nie można się tak od razu zgodzić.
Zgadzam się! Lecimy z tym.
Ach.
Będzie przygoda, rozumiesz? Będzie przygoda.
W takim razie widzimy się jutro o 9:00 na pierwszej lekcji.
A jaki to jest bank w ogóle? Bo ci klepnę w te okularki.
Już
Gdzie on w ogóle jest?
Zaprowadzę was, ale macie nikomu o tym nie mówić.
Dobra. Dobra.
Zapraszam.
Święty.
Dobra. A ty możesz latać, czemu chodzisz jak cywilizowany człowiek? Ale w ogóle, ty normalnie byś mógł sam zrobić napad na bank i byś miał 100% do siebie. Nie rozumiem, czemu nas bierzesz.
Właśnie.
Pewnie jakaś moc go zatrzymuje.
Chyba że ci się nie chce po prostu, nie wiem. Przecież jest nieśmiertelny, może co chce zrobić.
Ale, no nie wiem, pewnie nie może, musi mieć jakiś powód.
Dlaczego? Nie, niech on sam powie. Dlaczego?
No? Dlaczego?
Dlaczego?
Jestem po prostu... Nie wiem. Taki mam kaprys.
<laughs> Nie, taki maka... Aha, rozumiem, dobra, fajnie, dobra. Mhm.
To jest interesujące.
Po prostu wiem, że ten plan nie może się udać, gdy zrobi go solo.
No, tak jak mój syn. Aha.
Plan potrzebuje drużyny.
No dobrze, rozumiem, w takim razie zrozumiem to.
Okej.
Zrozumiałem, dobrze. Tylko wbiłeś w ogóle mi do chaty, wiesz o tym?
Bank jest tu. Zapraszam.
Normalnie, wbiłeś mi do chaty, nie wiem czemu.
Wiem, bo mogę.
No ale trzeba było, no bo inaczej byśmy się nie dowiedzieli.
<laughs> Bo mogę. <laughs> Jaki cham!
Dalej pójść nie możemy. Tam są kamery. Zobaczą nas i od razu zamkną.
Ja pierdzielę. Jo! Nie idź!
Nie można iść, młody!
Synek!
Nie, no idź po niego. No nie słyszysz, młody, co się do ciebie mówi.
Nie, już nie wrócisz do domu, jakbyś tam poszedł, to byś do domu już nie wrócił. Nie, nie, nie wziąłbym cię.
Nie słyszysz, co się do ciebie mówi, no kurde, jaki ty niewychowany jesteś.
Jezus, jaki to jest... Co to jest?
Cały bank to jest jeden wielki safe.
Jakie to jest wielkie! I tam jest, mówisz, 19 save'ów i 99% tego leci do mnie.
99 to ty masz procent szans na dostanie w mordę, jak tak będziesz dalej strzelać.
<laughs> O nie, ale przesadziłeś.
Dobra, to co, to musimy rozwalić ten most,
Ale...
No
żeby...
Nie!
młody!
Synek, ty non stop myślisz o jakimś paleniu, o wybuchach.
Dobra, idź do domu. Idź do domu.
Ja nie wiem, synek.
Idź do domu.
Do domu, synu.
Jak? Nie, ale...
Do domu, już, idź stąd.
Synu, idź.
Co z moim TNT, nie przyda się?
<laughs> Nie przyda się, zostaw.
Nie.
No przestań to stawiać, synek.
Nie chcę cię widzieć. Idź stąd.
Oła, kurde, palisz ojca.
Idź stąd.
Starego palisz.
Dobra, no.
Nie pal starego.
To na razie. To cześć.
Elo.
Cześć, synu. Pamiętaj, że cię kocham czasami.
Ja ciebie też.
<laughs> Czasami mnie kochasz? Nie, idziemy sobie porozmawiać.
Ja ci zawsze kocham.
<laughs> Dobrze, rozumiem, idź spać, synu.
Na razie.
Dobrze, dobrze. Dobra, porozmawiajmy teraz, 50% leci do mnie, bo tam synek to wiesz.
Elo.
Słuchaj, nie będziesz mi mówił, jak mam dzielić procenty. To jest mój napad, ja jestem profesorem.
Dobra, Stefan, zamknij mordę.
Rozumiesz?
<laughs> O, w mordę! Dobrze, przepraszam, nie. Ej, kurde, on się wkurzył.
Jestem profesor.
Dewik, chodź tu porozmawiać.
Dla ciebie pan profesor.
<laughs>
Poczekaj, profesor, pozwól na słówko.
Chodź porozmawiać, chodź.
No.
Dewik, on jest głupi.
Co?
On jest głupi.
Nie można tego tak zaakceptować. Widzisz, że on jest niebezpieczny. Trzeba to przemyśleć.
A on idzie tam, co on robi? A on się patrzy, on się nie może doczekać chyba. Chodź do niego zagadać. Stefan!
Dla ciebie pan profesor.
<laughs> Nie wytrzymam. Halina!
Liczę do trzech i masz mnie przeprosić. Raz.
Halina, nie goń mnie!
Dwa.
Przepraszam.
Trzy. O, dobra, zdążyłeś.
No Jezus, ja zginę!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, dobrze, przeżyję.
Opóźnienie miałem po prostu.
Tak, tak? Dobra.
No, skurcz w łapie.
Dobra, Stefan, zamknij ten. Nie widzę, mam taką pompę z tego profesorka. Przepraszam, profesor. Przepraszam, jesteś super, przepraszam.
Ja nie wytrzymam z nim.
Dobrze, 50% do mnie, do was 20 po 25 to jest...
Jakie 50%?
No nie!
No co? <laughs> Przestań. Ale...
25 na łeb.
No, no tak, to dla...
Tyle ludzi, ile będzie w tym brało udział, przez tyle ludzi się dzieli 100%.
<laughs>
I koniec.
Znaczy, mówię, 25 dla mojego syna.
Słuchaj, muszę wprowadzić trochę dramaturgii w tą sytuację.
Nie wytrzymam ze śmiechu, widzowie. A tak.
Słuchaj mnie to, co ciebie mówię.
O!
Nie będziesz mi mówił, jak mam ustawiać cały napad. Będzie on tak, jak ja to powiem i tak będzie,
Jest duża muzyka jest.
Dobra, nie podchodź, ja się boję cię.
rozumiesz?
Jezu. Dobra. Dobra.
Stop.
Stop. Halo? Halo?
Słucham.
Panie Stefanie.
Dla ciebie pan profesor!
Dobra, dobra. Panie profesor.
Weź się ogarnij już, szwagier.
Okej, dobrze. Dobrze, zaprzestań takich zapotrzebowań.
<chuckles>
Okej. <laughs> Chodzi tu o to, że mój syn ma 5 lat i do niego też leci 25%, tak?
Jeżeli bierze udział w napadzie, to tak.
No, czyli te 25% jest moje.
<chuckles>
Pieniądze, które zarobi twój syn według prawa,
No przestań już.
Dobra.
należą do niego, tylko do 18 roku życia jest pan w ich posiadaniu, ale nie może pan ich wydać na swoje cele.
Dobrze. Dobrze, rozumiem.
Tak mówi prawo.
Czyli kupię mu Lamborghini i też sobie nie będę <laughs> jeździł, okej. <laughs> Ja, o nie!
Lamborghini się mówi, śmietniku.
<chuckles>
Ale mnie zdenerwował! Ale mnie teraz zdenerwował!
<laughs> Się zrównam z płotem.
Nie mogę! Jesteśmy w Polsce, czy jesteśmy w jakiejś, nie wiem. Ja, ale mnie niesie. Dobra, panie profesorze.
A idź, idź. Idź.
No idę.
<laughs> Nie mam taką popę na tym filmie. Dywik nie wytrzyma po prostu, co się dzieje. Moi drodzy, jeszcze pójdziemy do syna.
Śmieszny jest.
Zapytam go jeszcze raz dokładnie.
Synie, do góry! Śledził! Co za pap!
Synu, co ty tu robisz? Synek, stój!
Nie, w tym momencie masz szlaban.
Synek, 25% leci do ciebie, nie?
No oczywiście, czyli kupujemy Lamborghini nowe.
Ale przez to, że masz 5 lat, to leci to do mnie.
Lamborghini.
<laughs> No kupię ci kilka staków lizaków i będziesz miał fajnie.
Lamborghini albo nie. My się tak nie bawimy.
Dobrze, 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 to 5% jest twoje w takim razie, pozwolę ci, jako twój stary. Okej. <laughs> Dobrze, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak widzicie, dzieją się dymy. Nie spodziewałem się tego i będzie napad na bank. I zrobimy siano, syn! Zrobimy siano! Tak jest, będziemy bogaci.
Nie nastawiaj się, to trzeba jeszcze przemyśleć.
Subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i siemano!